Czwartej lidze.
Kończymy dzisiaj sezon i co dalej? Przerwa? Odpoczynek?
No teraz zespół ma przerwę, najprawdopodobniej zaczniemy przygotowanie od 10 lipca, teraz do 10 chłopacy mają wolne. Od 10 zaczniemy. Miesiąc czasu zostanie, nawet nie miesiąc, bo to 4 tygodnie zostaną do pierwszego meczu, 6 sierpnia już pierwszą gramy kolejkę. No 4 <laughs> tygodnie będą bardzo, bardzo gdzieś tam pracowite i nowy sezon. No.
Czy już sparingi są zaplanowane?
Sparingi są 3 na razie na dzień dzisiejszy zaplanowane. To jest bodajże 16 lipca z Kariną Gubin, później tydzień później Bolesławiec, ten BKS Bolesławiec i ostatni weekend przed sezonem Łużyce Lubań, tak? Także tutaj zespoły gdzieś tam Gubin trzecioligowy, Bolesławiec i Łużyce czwartoligowe tutaj z Dolnego Śląska. Chcemy się gdzieś też sprawdzić z tymi zespołami z innego województwa, jak my wyglądamy na ich tle. No jeszcze gdzieś tam planujemy może środę jakiś sparring, ale to też w zależności od tego, ilu osobami będę dysponował na treningu, bo to wiadomo, lipiec, sierpień, czas urlopowy i ci chłopacy, wiadomo, amatorzy, nie wszyscy będą na pewno do dyspozycji na treningu i liczę gdzieś tam się z tym, że część osób może nie być. No będziemy musieli to układać do pierwszego meczu.
Czy czekają Promień jakieś zmiany kadrowe?
No na pewno zmiany kadrowe gdzieś tam będą, no nie chciałbym gdzieś tam mówić już teraz, kto może, kto odejdzie, kto przyjdzie. Na pewno gdzieś tam zmiany, tak jak co każdy sezon gdzieś tam są. Nie chciałbym może za dużo roszad gdzieś tutaj robić w zespole, bo jak gdzieś to dobrze funkcjonuje, to fajnie, żeby to zostało i gdzieś te klocki układać dalej. No na pewno tutaj gdzieś mi zgłosił Ilia, że gdzieś wyjeżdża do Wrocławia i najprawdopodobniej go nie będzie. Wojtek Kruczkiewicz no idzie na studia i też najprawdopodobniej u nas nie będzie na przyszły sezon, a z pozostałymi zawodnikami będą rozmowy. No Maciek Kononowicz też najprawdopodobniej odejdzie, przejdzie do Czarnych Żagań, a pozostali zawodnicy będą rozmawiać z zarządem i mam nadzieję, że tam już w większości z chłopakami się zarząd dogada i będę mógł dalej z tą grupą pracować w przyszłym sezonie.
A czy może trener na przykład zdradzić, na jakich pozycjach nastąpią te zmiany?
No na pewno chcielibyśmy gdzieś tam wzmocnić linię obrony. Tu już dostałem informację od Piotrka Czarnoty, że wróci do nas po tej kontuzji. Pół roku Piotrka nie było, się leczył i od lipca ma zacząć z powrotem treningi. No akcję zgłosił z powrotem Bartek Suski, który też miał gdzieś tam po kontuzji przerwę w graniu i gdzieś tam zgłosił ostatnio akcję, że wraca do treningów i wraca do drużyny, także już tutaj mamy dwóch obrońców. No na pewno w każdej formacji gdzieś tam potrzebne jest wzmocnienie. No tutaj widać było brak Kuby Księżniaka, gdzieś tu też była mała rywalizacja z przodu i z konieczności gdzieś tam Patryk Jasiek grał, Maciek Enkot wchodził, tu też by gdzieś się przydało większa rywalizacja z przodu. No, pomocy myślę, że też gdzieś tam Maciek Kononowicz odszedł, no nie wiadomo, czy wszyscy zostaną, także tutaj w pomocy też gdzieś tam na pewno z jedna osoba by się przydała. No na pewno będziemy przede wszystkim w pierwszej kolejności rozmawiać z tymi zawodnikami, którzy są i będziemy chcieli wszystko zrobić, żeby jak największa ilość tutaj zawodników tych została, bo mówię, dla mnie ważne jest w zespole taka stabilizacja, gdzie z tymi chłopakami już trochę czasu pracuję, wiedzą co ja chcę, żeby grali, stałe fragmenty gry, gdzieś to fajnie wychodzi, no patrząc na strzelone bramki, to ostatnio gdzieś tam patrzyłem, to powyżej 50% mieliśmy strzelonych bramek ze stałych fragmentów gry i fajnie jak to funkcjonuje. I mówię, no ja bym to tak widział, żeby było jak najmniej roszad w zespole, ale to nieuniknione jest, że gdzieś one będą. No, na pewno z 2, 3, może 4 osoby odejdą, ktoś nowy przyjdzie. No.